No to zróbmy dziś jasełka. Łapki jak bób, jaki to ruch, jak pięknie. Błyszczą i lśnią i tańczą w krąg i wpadają prosto do mych rąk. Łapki silne jak lwy, tańczą jak my, jak pięknie. Błyszczą i lśnią i tańczą w krąg i składają prosto do mych rąk. I wpadają prosto do mych rąk. Silne sny tańczą jak my, jak pięknie. Błyszczą i lśnią i tańczą.
Idź do babci. Zanieś
Będę przeszkadzać?
Idź tędy, Karoluś, i przyjdź zaraz.
Mają białe sukieneczki, jakie białe skrzydła mają i niziutko się kłaniają. La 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 la. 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 Boże Narodzenie, cieszy się wszystko stworzenie. Wesoła dziś to nowina, porodziła Maria syna. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Au! A to kto? To diabełek, to diabełek,
<laughs> Świetnie gra. Diabełka. <laughs> Diabełek.
Idziemy, dziewczynki, idziemy. Idziemy na diabełka.
Trzeba się spieszyć, drodze śpiewajmy, dobrze się gwiazda świeci po nocy. Trzeba się spieszyć, drodze śpiewajmy, dobrze się gwiazda świeci po nocy. Bracia, Pana czeka, pewnie już słyszy nasze śpiewanie. Wesoło, wesoło, ruszamy w koło, jak tańcowanie, to tańcowanie. Wesoło, wesoło, ruszamy w koło, jak tańcowanie, to tańcowanie. Za to brzydkie dokuczanie. Zaraz głośno strzelę z bata, przegnam cię na koniec świata.
Brawo.
Brawo, papiru! Brawo, papiru!
Super.
Papiru. Nie, nie, ja też iść do kopki chcę. Fiku, fiku, jak fiołek, będę grzeczny jak aniołek.
No to
Chodźmy, chodźmy, prędko.
Wszyscy teraz.
Zima długa, gwiazdka mruga, a sobie pod lasem. W bezóweczku na sianeczku śpi mały bobasek. Luli, laj, luli, laj, luli, luli, laj. Luli, laj, luli, laj, luli, luli, laj. I skrzydełkami dziecię otulają. Pastuszkowie na fujarkach kołysankę grają. Luli, laj, luli, laj, luli, luli, laj. Luli, laj, luli, laj, luli, luli, laj. No to wiem. No to proszę, a, zapomniałam.
Już aniołki.
I przy słóweczku śpiewują dzieciąteczku, gdy Jezusek miśkiem machał i rączkami do nas machał. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la Białe płatki lecą z nieba do stajenki iść już trzeba. Złota gwiazda jasno świeci, drogę wskaże wśród zawieci. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Przychodzimy do stajenki Panu kolędować, kto chce razem z nami śpiewać, niechaj go nam poda. Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria. Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria. Przychodzimy do stajenki, proszę swoje dary. Niech nam serca błogosławi nasz Jezus kochany. Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria. Jemu śpiewajmy, z nim się radujmy. Gloria, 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 gloria. Nasze serca dziecięce te życie tutaj. Przed twoim żółbeczkiem swe dary składają. Maja.
Kubuniu, chodź, chodź, weź swój
Dawaj kubkę. Chociaż te dary to nie diamenty, wiem, że przecież Jezuniu nasz święty.
Aby babcia, aby babcia i dziadziuś zdrowiu długo żył. Ej, ty psie kusie. Sobie winszujemy i bardzo cię kochamy. Od rana pięknie pośpiewuje, po domu się sprząta, obiadek gotuje, po domu się sprząta, obiadek gotuje. Na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały, babcia jest kochana, a dziadek wspaniały. Babcia jest kochana, a dziadek wspaniały. Dziś jest nasze święto, zaśpiewajmy chórem. Babcia jest królową, a dziadek nasz królem. Babcia jest królową, a dziadek nasz królem. Niech niesie się koło muzyka, niech płynie muzyka na cały świat. Żyj babciu, żyj nam sto lat. Niech płynie muzyka na cały świat. Żyj babciu, żyj nam sto lat. Dla dziadka walczyka, niech niesie się w koło muzyka. Niech płynie muzyka na cały świat. Żyj dziadku, żyj nam sto lat. Płynie muzyka na cały świat. Żyj dziadku, żyj nam sto lat.
W imieniu, złożone w imieniu własnych wnuków, natomiast ja życzę Państwu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia w imieniu swoim i całego personelu, dużo błogosławieństw Bożych i żeby tak jak tutaj powiedziała nasza cudowna Mania, za, dziękujemy za wychowanie dzieci swoich, czyli rodziców naszych, a my życzymy, żeby nasze dzieci przedszkolne były również.
Ania. Narzeczona Dawida.
Zapraszamy babcię. Głośniej zachęćcie babcię, głośniej śpiewajcie. Babciu.
Droga babciu, Powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Uwaga, głośno.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.